Opolszczyzna na weekend.
Jest, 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 jest. Widzi pani? Widzi pani? Proszę popatrzeć, jakie mamy niesamowite szczęście. Ja tutaj byłem wczoraj i przedwczoraj. Ja tutaj przyjeżdżam codziennie teraz, żeby właśnie go zobaczyć. Pani jest dzieckiem szczęścia. To jest niesamowite. I już zniknął. Koniec nie ma. Jest, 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 jest. Ma pani następnego. Ma pani. To nie jest sprawiedliwe. Ja tutaj już któryś raz jestem i proszę zwrócić uwagę, że widziałem tylko raz. Raz widziałem tylko jastrzębia. Raz. Niech pani popatrzy, teraz widzieliśmy tam bez lornetki gołym okiem i tutaj, tak jak powtarzałem, wyszedł nam za lasu i się natychmiast schował.
Bez lornetki. Nad główna.
Wie pani co, to może zrobimy inaczej. Ja będę panią zabierał do lasu zawsze, bo to zaczyna być... No jest pani dzieckiem szczęścia, nie mam nic więcej do powiedzenia. Chodźmy, chodźmy dalej. Niesamowite. I on teraz już się nie pojawi, ponieważ on już nas zobaczył. On już nas zobaczył, on będzie teraz, będzie gdzieś tam sobie zapadnie w drzewach i on się już tam nie pojawi. On będzie...
A jak my odejdziemy?
Nie ma to żadnego znaczenia. Teraz on już ma nas na oku, że tak powiem, i on się nam nie pokaże. Ale to jest niewyobrażalne szczęście, że no, widzi pani, i to jest właśnie na tym polega, ponieważ co nam pomogło?
Ale nad naszymi głowami.
Górą chodzi wiatr i ten wiatr spowodował, że on właśnie wyszedł i z ciekawości zobaczył tylko na tą polankę, zobaczył nas i momentalnie odszedł. No ale widzi pani, jesteśmy ile już w lesie? Jesteśmy prawie 2 godziny w lesie. 2 godziny, żeby zobaczyć dwa ptaki, a ja byłem po 4-5 godzin, żeby nie zobaczyć nic. Chodźmy stąd. Było cudnie. Warto było. Naprawdę było warto. Jastrząb ma co do swojego ciała stosunkowo długi ogon, przedzielony takimi trzema poprzecznymi pasami ciemnymi. Ma bardzo ładną pierś, taką właśnie maskującą i jest ptakiem, który uderza gwałtownie, silnie. Jedyny cel, który mu w tym momencie przyświeca, to jest dopaść zdobycz. Za wszelką cenę. Jeżeli on na przykład uderza na gołębia, to ten gołąb może uciekać, chować się, robić cuda. Ja widziałem jastrzębia, który w pełnym impecie wpadał w krzaki, w których schowała się sójka. Wydawało się, że to jest bariera nie do przekroczenia. On między tymi gałązkami przebija się dosłownie, jakby od tego jednego uderzenia zależała cała jego przyszłość. To może się skończyć nawet nieraz śmiercią jastrzębia, bo tak się zapali w tej swojej woli walki. Jest w tym coś niesamowitego i te wszystkie opowieści, że jastrząb to jest ptak, który zabija dla samej przyjemności zabijania, to jest bzdura kompletna. On zabija dlatego, że chce po prostu jeść, a nie stać go na to, żeby marnować siły na kolejne ataki, więc jeden atak ma być skuteczny. One się bardzo ładnie sprawdzają w sokolnictwie. Kiedy są już ułożone do polowań, to jeżeli jastrząb jest najedzony, nie będzie polował. On <laughs> będzie siedział sobie Na drążku i obok niego może przelatywać gołąbek, kos. On je nawet nie ruszy. Na menu jastrzębia składają się różne ptaki. Co najważniejsze, potrafi zabić zająca. Jastrząb jest takim wojownikiem, który swoją ofiarę podchodzi. On potrafi wykorzystać płot, krzak, kępę traw. To jest ptak, który się skrada, który myśli, przewiduje, który robi to w taki sposób.
W locie przewiduję.
Tak, częściej jastrzębia widzimy w momencie, kiedy on jak gdyby spada i ucieka od nas, niż wtedy, kiedy on gdzieś w lesie nas obserwuje. Bo to jest ptak skryty. Poza tym proszę zwrócić uwagę na jedną rzecz. Kiedy przelatuje między drzewami, jego niesamowita manewrowość. I tutaj właśnie ten długi ogon, który powoduje, że jastrząb potrafi w locie w ostatniej chwili wykonać jeszcze jakiś tam manewr. To wygląda nieraz, jak gdyby ten ptak w ostatniej chwili zmieniał decyzję, ale musi nieraz zmienić kierunek uderzenia, żeby się nie rozbić, nie roztrzaskać w tym swoim zapamiętaniu, w tym bitewnym szale. Ja obserwowałem na przykład jastrzębie, które zaatakowały kurę bażanta. To jest spokojne oskubanie całego ptaka i następnie najcieńszą powłokę rozcina i później, ponieważ ma bardzo ostry dziób, wspaniałe narzędzie, odcina kawałeczki mięsa i spokojnie delektuje się. To jest uczta wojownika. Przybyłem, zobaczyłem, zdobyłem, a teraz będę jadł. I to się odbywa bardzo elegancko.
A dzieli się swoim jedzeniem?
Oczywiście, że się dzieli. Przede wszystkim jest tak, że w momencie, kiedy samica jastrzębia siedzi na jajkach, to on zaopatruje gniazdo. Przynosi ofiary, składa je i ona w tym momencie zajmuje się dzieleniem tego na kęsy, wykarmianiem młodych. Kiedy one dorastają, wtedy również samica sobie pozwala na łowy. Przy czym on jest zawsze mniejszy i w jego atakach jest większa drapieżność. Samica już taka nie jest. Przy czym samica ze względu na swoją wielkość poluje troszeczkę inaczej. Samiec jest w locie i w swojej akcji, w polowaniu niesamowity. Jeżeli zobaczymy takiego właśnie wojownika, który potrafi wykorzystać każdą przeszkodę, każdą zasłonę, żeby dopaść swoją ofiarę, to właśnie jastrząb jest w tej materii najlepszy, najdoskonalszy. My nie do końca doceniamy rolę drapieżników w przyrodzie. One są potrzebne, a że przy okazji jeszcze mają ten swój sposób zdobywania pokarmu, od takiej brutalnej wręcz do takiej superfinezji, warto na nie popatrzeć. A właśnie teraz najlepiej je obserwować, ponieważ las stał się bardziej przejrzysty. Jeżeli jeszcze posługujemy się dobrą lornetką, bo to jest bardzo ważne w podpatrywaniu ptaków i wiemy, gdzie one występują, to nieraz w to samo miejsce trzeba przyjechać 5, 10, 15 razy, żeby raz coś zobaczyć. A żeby takie rzeczy oglądać, potrzebny jest las, gdzie będą duże łąki wśródleśne, gdzie będą pola, gdzie będą przestrzenie, ponieważ te ptaki lubią takie rzeczy. Bo jeżeli jastrząb buszuje głównie w lesie, na skraju lasu, a kiedy go przyciśnie już głód, wtedy pojawi się również gdzieś w wiosce.
I właśnie wykorzysta wtedy zabudowania, płoty, <laughs> każdą rzecz, żeby podejść jak najbliżej właśnie swojej ofiary. I później nastąpi ten niesamowicie precyzyjny, mocny atak. Jeżeli mamy miejsce, z którego będziemy to wszystko mogli zaobserwować, to zobaczymy, na czym polega strategia podejdź, uderz i odejdź. To jest właśnie postępowanie jastrzębia.
Opolszczyzna na weekend.